Hej, siemanko, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z komendowego pojedynku. Jest dzisiaj ze mną jak zwykle Zio.
Ja jestem, cześć!
Hej, hej, no i słuchajcie, w takim razie witamy was w kolejnym odcinku i spieszymy z wam z informacją, że ostatni odcinek przegrałem ja! I wynik był taki, że Zio otrzymał 14 461 głosów, a ja otrzymałem 1589 głosów.
Tak. Ja mam tylko jedno słowo na to. Rekt. Tak, także pozamiatane.
Ja bym to nazwał raczej lepszy pomysł. Ale <laughs> słuchajcie, w tym odcinku mamy taki plan, żeby albo jeszcze zanim do tego dojdziemy, to pamiętajcie o tym, żeby napisać karę i temat w komentarzu. Schemat napisany na ekranie teraz. No i możecie zostawić jeszcze łapkę w górę, jeśli ta seria wam się podoba, a podoba się wielu osobom.
I pamiętajcie właśnie o tym, żeby głosować w ankiecie, kiedy już zakończymy nasze budowanie. W prawym górnym rogu macie w karcie.
O, właśnie tak, no, ale to na zakończenie właśnie, ponieważ dzisiaj będziemy budowali minigierki na dwie osoby. Tak to właśnie będzie wyglądało.
Dokładnie.
Taki chyba temat, no chyba czaicie, o co w nim chodzi, więc my już stoimy sobie tutaj, dłonie na przyciskach.
Tak, tak, w złych miejscach. Idź, idź.
<clears throat> Aha, bo jestem zielony.
<laughs>
To jestem zielony w tej serii. Okej, słuchajcie, zaczynamy więc 5, 4, 3, 2, 1. No i bierzemy się, powodzonka. Aha, zapomniałem powiedzieć o karze, jakiej mam robić, więc ja po prostu nie mogę dotykać ziemi.
No jaki jest temat? A temat był już powiedziany, tak?
No, temat już mówiliśmy, powiedziany jest.
Aha, czyli ja tak zapomniałem.
Bo mieliśmy taki błąd krótki, ale dobra, słuchajcie.
<laughs>
Ja w takim razie co miałem robić? Jaką karę? Nie latać, nie dotykać ziemi. Nie dotykać ziemi.
Nie, grasz na fowie, Quake Pro.
A no tak, zapomniałem! Dobra, jest, słuchajcie, Quake Pro ustawiony już. To lecimy, ja już ukryciłem kary wszystkie.
Masakra.
Słuchajcie, więc ja może powiem, jaki ja mam pomysł. Mój pomysł jest następujący, taki, że chcę zrobić kamień, papier, nożyce. Takie szybkie w Minecrafcie. Będzie taki mechanizm, który to będzie wczytywał. No i się biorę za to tutaj. Już, bo to nie ma co tutaj się zastanawiać nad tym. Łatwy temat. No to tak w ogóle bardzo fajnie mi się ten pomysł podobał. Szczególnie, że nagrywamy to o bardzo późnej godzinie. Mhm. Co nie, Zio?
Tak? Później?
Tak, bardzo późno.
Tak jest, słuchajcie, tak późno, że już później się po prostu chyba nie da nagrywać czegokolwiek.
Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że tak późno to nagrywam.
Ja nie wiem, słuchajcie, 9:00 rano to jest tak późna godzina, że po prostu już, no...
Nie, naprawdę, ja nie wiem, jakim cudem ja wstałem o tej godzinie.
Nie, słuchajcie, że my jeszcze nie śpimy o tej godzinie. Nie no, tak naprawdę to...
<laughs> A, no tak. <laughs> Dobra. Okej, w takim razie ja już mam tutaj zrobioną jedną rzecz. Muszę teraz sobie przygotować tutaj jeszcze jedną. No, to nie wygląda na razie za dobrze, ale dobra. O, już sumonujesz tam rzeczy.
To summonuje.
O.
Nic nie summonuję.
No ja widzę na czacie wszystko, stary.
To jest jakieś fejki tutaj mi mówisz. Nic nie summonuję. Nic tutaj nie widać przecież, żebym cokolwiek summonował.
Mhm. Nic a nic.
To kłamiesz, jak nie wiem co, w ogóle nie wiem, jak tak można.
Mhm. Ale nie masz zadania, stary, żeby kłamać przez cały odcinek.
No ja wiem, bo ja wygrałem poprzedni odcinek, także wiesz, no, te sprawy.
Dobra, mam tak, okej. Okej, dobra. Teraz tutaj muszę sobie postawić kilka, ponieważ będzie klonowane te bloki, które tutaj będą i to będzie takie coś specjalnego tutaj. Tyle wam powiem, o ja, ale wam powiedziałem. Dobra. Nie, po prostu będą takie, chyba wydaje mi się, że zrobię taką dwie jakby, co to się robi?
Ale powiedziałeś, wow.
A, po prostu tak, A i B dodam team. Okej, teraz wszystkie te armor standy muszę dodać do tego teamu, okej. Teams, join A. I dodamy wszystkie te armor standy, które są obok nas. Type armor stand R równa się 2. Okej, one są wszystkie dodane. I zrobimy sobie szybko jeszcze taką planszę tutaj, czyli tutaj będzie jeden z graczy, a drugi z graczy będzie z drugiej strony. Ok, powiedzmy, że gdzieś tutaj. Tutaj damy sobie przyciski, żeby można mieć cały czas dłonie na przyciskach, chociaż chyba trzech dłoni nie ma w Minecrafcie. Ale ty tam umilkłeś, stary, chyba. Chyba nie chcesz, żeby kompletnie... Nie chcesz, żeby ktoś ci przeszkadzał w tym wszystkim.
Nie. Nie, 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 stary, ja powiem ci tak, ja robię mechanizm swój, ty robisz swój, ja ci nie przeszkadzam, ty mi nie przeszkadzasz, te sprawy. Nie, no dobra, tak na serio, słuchajcie, co ja będę robić?
Tak, tak? <laughs> Dobra.
Ja będę robić coś na zasadzie strzelnicy. Będziemy mieli prostą strzelnicę, która będzie działała na zasadzie tego, że stoimy na belce, wyobraźcie sobie, że stoicie na belce i ludzie rzucają w was śnieżkami, nie? I ostatnia osoba, która będzie stała na belce, ta wygrywa.
O ja.
Tak zobaczymy.
No więc myślę, że fajne całkiem.
Prosta gierka. Myślę, że nawet na więcej niż dwie osoby można było coś takiego zorganizować, ale to będzie takie, wywacie, tylko dla mnie i Szymka. Zobaczymy, jak to się uda.
Mhm. No, teoretycznie można też grać na nią w jedną osobę, ale lepiej śmieszniej jest dwójkę. Bo takie w sumie sam to...
Dokładnie.
Dobra, ja w takim razie muszę jeszcze zrobić jedną rzecz, żeby teraz... O matko, jeszcze muszę dodać te wszystkie osoby, które tutaj są do drugiej grupy. Tylko nie mogę oczywiście liczyć tych, którzy są już w drużynie jakiejkolwiek. Więc tak, tutaj robię slash team, to znaczy przecinek team nie równa się A. I muszę ich dodać do grupy B. Dobra. Słuchajcie, dodaję w takim razie resztę tych zawodników, którzy tutaj są. Dobra, i dodało znowu trzech. I teraz muszę tutaj po prostu napisać odpowiednio komendę, która będzie dodawała jakiegoś taga. Chyba będę pracował na tagach. Zostało 10 minut jeszcze, więc jedną trzecią pracy mam już za sobą. Players tag.
Teraz dodajmy tutaj type armor stand. Drużyny, tutaj zrobimy drużyna A. Drużyna A i name równa się 1. I dodamy im tag wybrany. Ok, niech będzie wybrany. Coś nie tak tutaj zrobiłem, skoro players tag, players add jeszcze muszę dodać, dobra. Ok, add. I jest w takim razie dodane to. Tutaj dodaję w takim razie jeszcze name dwójkę i name trójkę, dobra. W takim przypadku musimy zrobić kolejną rzecz, czyli tu musimy dodać teraz drużynę B. Jest tak, tutaj dodamy trójkę, żeby to było jednak w takiej samej kolejności wybierane. Tutaj trójka, tutaj dwójka i tutaj jedynka. Dobra, czyli to mamy. Teraz musimy zrobić takie coś, co będzie nam... Ej, strasznie zamilkłeś, stary, jak ty jesteś skupiony maksymalnie chyba dzisiaj.
Powiem ci, stary, że jest masakra pod względem mojego skupienia. Pomijając już to, że w ogóle, słuchaj, stary, ledwo co jeszcze wstrzymał się na nogach, jestem taki śpiący i że dosłownie, stary, naprawdę ja już czuję, jak odpływam po prostu, wiesz.
Tak. <laughs> Oj.
<laughs> Nie, słuchajcie, tak naprawdę jest wcześnie rano, my jeszcze jesteśmy trochę niewyspani, może słychać po głosach nawet, trochę jeszcze mamy takie poranne głosy.
No, naprawdę, bo wstaliśmy w sumie, ja wstałem o 7, bo jeszcze szukałem tematów jakichś.
No.
Team.
Troszkę nam to czasu zajmuje, słuchajcie, jak zawsze nagrywanie tego, także no.
A, dobra.
Mamy nadzieję, że doceniacie nas, że szanujecie i w ogóle, że jakoś tam całkiem fajnie, że w ogóle, że wam się podoba to, czy coś tam.
Szacuneczek.
Byczek, ziomeczku.
<laughs> Szacuneczek. Dobra, ja teraz już mam stworzony mechanizm, który wyczytuje, czy jest w ogóle o danych typie w obydwu drużynach taka, czy po prostu, no, czy znalazło dwa wybrane już. Bo muszę postawić coś takiego, żeby po prostu obydwa wybory z papier, kamień, nożyce pokazywało się naraz, bo inaczej to nie ma sensu, nie?
Mhm.
No, więc po prostu to jest najważniejsze. Muszę to jest więc zrobić negację, żeby one były zapalone w momencie, kiedy nie działa i będą się jakby, no, to żeby po prostu <laughs> zadziałało to wszystko, bo inaczej to by nie działało poprawnie. Tu jest negacja, ok, i tutaj jest sygnał. I w momencie, kiedy to będzie zapalone, to znaczy, że znalazło obydwie. Dobra, taka stara negacja, fajnie się jeszcze z niej korzysta. I teraz w momencie, jak dodamy tutaj jeszcze do tego, do drugiej drużyny, przepraszam, dodamy do drugiej drużyny jakiegoś zawodnika, to to się powinno zapalić na jakiś kolor, ale nie wiem, czemu to nie działa. Bo chyba nie dodałem coś, a nie dałem always active po prostu. Dobra, i w takim razie to działa. Możemy sobie wszystkich teraz jeszcze zawodników usunąć. Players. Oj, chyba nie zdążę dzisiaj tego zrobić.
Stary, nie działa mi commandblock, zasilanie command blocka mi nie działa.
Co?
Ja nie rozumiem dlaczego.
Jak to?
Jak postawisz redstone torcha pod command blockiem, to powinien się zasilać normalnie, nie?
No. Stary, ja mam jakiś dziwny problem.
Chyba tak.
Jakie to jest...
Dobra, ja muszę usunąć tylko wybrany od taga od wszystkich. Dziwne, no ale dobra. I teraz tak, w momencie jak ty się zapala, to musimy tak zrobić, żeby klonowało od tego miejsca, czyli klon. Tak, od tego miejsca, powiedzmy, w którą to stronę się porusza? Raz, dwa. O matko, oj, przepraszam za Facebooka. O matko. Minus raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, minus 6. Pierwszy musi być minus 6. Okej. Minus 6. Drugie powiedzmy, że będzie... Które to się zwiększało? Chyba ostatnie. O matko, chyba ostatnie się zwiększało. Minus 6 i tutaj 6.
Jeśli mnie pytasz, to ja i tak nie wiem, takie, wiesz, taka informacja.
Dobra, moment, sprawdzimy to. I to niech teraz wklei w jakimś miejscu, byle jakim. Dobra, powiedzmy, że tutaj niech to wklei. Tu wklejamy to, to, to. O nie, jeszcze jedną rzecz zapomniałem, czyli to. Okej, teraz sprawdźmy, czy to zadziała, czy to AB na pewno zadziała. Jesteśmy w tym miejscu i wklejamy to. Okej, czyli to wkleja do tyłu, warto zapamiętać. Czyli tak, okej. Teraz w tym miejscu musimy zrobić commandblock normalny, który będzie klonował, najpierw egzekutował musi najpierw zegzekutować, o matko, tu tak, skopiujemy sobie jeszcze tą komendę, ona jest na czacie zresztą zrobiona, to możemy sobie to skopiować, o matko, ale chyba nie zdążę faktycznie tego zrobić.
Dawaj, dawaj, nie poddawaj się.
Egzekutujemy to i teraz słuchajcie, musimy sobie dodać, gdzie ja to stworzyłem tego klona, jest, dobra, jest ten klon, egzekutujemy sobie to i możemy trochę jednak to przesunąć, bo skoro to jest wybrany team A, czyli z tej strony, to przesuniemy sobie to o parę bloków na bok, czyli musimy odjąć od ostatnich koordynatów, czyli odejmiemy sobie tej 300, powiedzmy 3 i sprawdźmy, czy to zadziała. W momencie tak, klikam tutaj, klikam teraz tutaj i nie zadziałało. Czemu? Aha, bo jest klon, a trzeba oczywiście tutaj dać jeszcze koordynaty, ale dobra, jak zrobimy... Oj, czemu teraz nie działa?
<laughs> Zaczynam ci powoli współczuć.
Aha, dobra.
<laughs>
Dobra, już działa, już działa, tylko niezbyt to wygląda tak, jakbym chciał, bo muszę jeszcze tak naprawdę zrobić jedną ważną rzecz, czyli mechanizm, który będzie sprawdzał, czy coś powinno wygrać z czymś i chyba już tego nie zdążę zrobić niestety.
Okej.
No dobra, ale jeszcze sobie skopiuję na szybko to, tak. Tutaj zmieniamy na Team B i ustawiamy coś takiego, Żeby... O matko, czekajcie, czekajcie. Żeby to się postawiło o 3, powiedzmy, że o 10 bloków dalej. Nie, dajmy 12, o. I teraz sprawdźmy, czy to wszystko będzie działać. No okej, postawia się, to i to jest wybrane. Tylko teraz tak, zabrałbym sobie szybko jeszcze ramkę. To nie wszystko będzie, ale mam jeszcze czas, słuchaj, 4 minuty.
Stary, jasne, 4 minuty to jest masa czasu, żeby zrobić mechanizm.
Tylko potrzebuję tak, papier. Papier jest, kamień, czyli stone. I nożyce, czyli to jest scissors. Nie pamiętam, jak się to napisze, więc po prostu... O, wejdę, shears po prostu jeszcze, tym bardziej jest inaczej.
<laughs> Właśnie, to nie jest scissors, nie?
Okej, to jest trójka, dwójka, jedynka, czyli tak, tu jest trójka, dwójka jest to i papier jest jedynką. Czyli tak, jedynka to papier, kamień i nożyce. Dobra, tutaj trzeba, oj, coraz mniej czasu. Czyli teraz coś takiego, że jeśli...
Dawaj, dawaj, na spokojnie.
O matko, to jest teraz trudne. O matko.
Brzmi poważnie.
No, trochę to brzmi poważnie. Bo jeśli tak...
Mogę ci jakoś pomóc, jakby co?
No i zastanawiam się, jak najszybciej mogę zrobić coś takiego, że co jest, jeśli to jest większe od tego, to wtedy coś innego wygrywa. <laughs> Taki po prostu, albo... O... Dobra, mam jeden pomysł. Chyba nie. Dobra, to spróbujmy to jeszcze zrobić. Trochę tak się rzuciłem z tym na oślep, ale okej. Tutaj zróbmy coś takiego, że jak to się wykona, to robimy szybkie jakieś porównanie. Usuńmy sobie z nich wszystkich. Okej. O, albo po prostu gracze będą sobie wybierać, co jest lepsze. To jest dobry pomysł.
A, to jest doskonały pomysł, tak, najlepszy.
<laughs> Najlepszy sposób.
Tak właśnie ma automatyczny system działać według Szymka.
Tak. O matko, dobra. Nie, chyba jednak się muszę z tym poddać.
Dawaj szybko, rób, rób, rób. 2 minuty ci zostały. Zrób, żeby było nawet ręcznie.
Ten maksymum.
Będzie dobrze.
Ta. Dobra, to po prostu dam każdemu przycisk, który będzie na razie resetował wszystko. <laughs> Bo tutaj są TT. Czyli tak, każdy ten przycisk będzie po prostu... Nie, najwyżej jak wbijecie, napiszecie w komentarzu, to zrobię odcinek z tego, z kamień papier nożyce, jak zrobić. Oddzielny, matko, jeszcze mi się odbija. Dobra, muszę po prostu usunąć teraz wszystkim. Ja się nawet gubię, stary, już na czacie tutaj co się dzieje, więc to jest masakra.
Dawaj, dawaj, nie poddawaj się. Ja powiem ci, że ja już skończyłem, tak dla twojej pewności, że już poczuł się pewniej, bezpieczniej i milej.
No. <laughs> Dobra.
Że już tracisz po raz kolejny znowu.
Dobra, i ja w takim razie to jeszcze zrobię taką małą rzecz, tylko muszę...
30 sekund, dawaj, dawaj.
Okej, tutaj unconditional. I muszę po prostu setować. Czekaj, wszystko muszę tutaj ustawić. I czemu teraz? Aha, bo nie ma podłączonego. Szybko podłączmy to. I teraz muszę to szybko sfilować. Fill. To, to, to. Okej. Do tego miejsca.
17, nie, 12, 10 nawet.
Air.
<laughs>
Dobra, to mi działa. Tu. Okej. I szybko z drugiej strony. Jest, dobra.
Okej.
No, powiedzmy, że jest w miarę okej, ale mógłbym zrobić, że wszystko jest automatyczne tutaj.
No, 2, 1, gotowe.
Dobra, przekładam w takim razie sobie szybko mechanizm.
Kurde.
No i może pójdźmy od twojego mechanizmu.
Tutaj mechanizmy.
Wszystko.
Dobra, chodźmy do mnie w takim razie. Słuchaj, jak już mówiłem, jest to na zasadzie takiej prostej belki, która będzie sobie działać. My będziemy stawać tutaj na tej belce.
Mhm.
Zaraz sobie tu wejdziemy. Chodź, proszę cię bardzo. Zmieńmy sobie game moda. Zapraszam cię tutaj bardzo w to miejsce.
Okej. Ja sobie jeszcze skliruję ekwipunek, bo tutaj tak jest nie ten. Okej, jesteśmy w tym miejscu.
Tutaj będziemy w tym miejscu stali. Zaraz sobie tutaj wskocz. Poczekaj chwilę, ja uruchomię najpierw mechanizm.
O matko. Aha, bo ja mam... Czemu mam Game Moda 1?
Game mode 0, no bo zaraz musi nas coś zestrzelić, nie? Żeby nas mogła trafić strzała.
Aha, dobra.
Czekaj, to zaczyna strzelać. Wstrzymaj się, wstrzymaj się jeszcze chwilę.
A!
A czekaj, dobra.
Aha.
Wchodzę? O, czekaj, nie wszedłem. Dobra, o i teraz <laughs> spadłem.
Widzimy dużo wcześniej, gdzie będzie lecieć, tak?
Nie, no nie widzimy dużo wcześniej, widzimy chwilę wcześniej.
Dobra.
W sumie mogłem trochę dalej zrobić tą platformę, żebyśmy mieli więcej czasu na reakcję, ale myślę, że jakby był jeszcze mechanizm, słuchaj, tutaj zrobiony, który wykrywa, kto wygrał i tak dalej.
Okej, o nie! Ej, ale to jest... Dobra, chodź, stary. Musimy...
Nie można byłoby się pobawić trochę bardziej na takiej zasadzie.
A wiesz co zróbmy? Patrz, jest tutaj mam... Zróbmy sobie platformę na górze i skoczymy naraz na platformę na dół i zobaczymy, kto ostatni spadnie, co?
Wiesz co, ja myślę, że my powinniśmy w ogóle zrobić tak, że ta platforma, na której my stoimy, jest dalej za te dwie kratki chociaż, nie?
Jest trochę dalej.
Bo to jest jednak zbyt blisko i wiesz, i ciężko jest się utrzymać na tym. Także zróbmy, żeby była tutaj w tym miejscu.
Dobra, to zróbmy szybko. To nie jest zmiana mechanizmu, tylko po prostu robimy, żeby mieliśmy frajdę jeszcze tutaj przy tym graniu chwilę.
Dokładnie, także sprawdzimy, czy damy sobie radę z tego.
Dobra. Jest?
To z tej tylnej skoczymy, wiesz, po prostu i tyle.
Z tej tylnej, dobra, to ja sobie tylko zrobię takie schody, bo będzie mi game moda, najwyżej zrobimy drugą rundę. O, takie coś po prostu.
No, to dawaj.
Dobra, game mode 0.
To już sobie leci. Słuchaj, jest automatyczne zabijanie strzał, więc nie zaspamuje nas strzałami. To też jest taka ciekawa rzecz.
Tutaj tylko nie zabiło coś. Albo mi zepsuło.
Dobra, game mode 0. Ok, 3, 4.
2, 1.
Dawaj.
O nie, stary, bo ja zeskoczyłem. A ciebie od razu uderzyło?
To było świetne, tak, a teraz skoczyłem miejsce, gdzie strzał <laughs> trafiła.
O matko, jeszcze raz, uwaga.
Dobra.
3, 2 i...
Uwaga, 3, 4. Dobra, okej, kurde, no, już spadłem.
O, chyba już spadłeś. A ja się utrzymuję jeszcze.
A jak stoisz na shifcie, właśnie stój na shifcie i dostaniesz strzałą, czy spadniesz wtedy? Spadasz.
Spadnę.
Dobra, czyli myślę, że całkiem fajnie zrobione, wiesz, no tak proste.
Całkiem fajnie, no, podoba mi się.
Na pewno fajnie jakby było szybciej info o tym, gdzie jest strzała, kiedy ta strzała wylatuje i tak dalej.
Dobra.
Na zasadzie armor standów, prosta losowość, nic takiego niesamowitego tutaj nie ma.
No, po prostu jest tutaj losowane, który jest aktywowany i tak dalej. I w tym miejscu się pojawiają... Uruchom na chwilę, pokaż jeszcze.
Redstone block. Tutaj redstone block się pojawia, czekaj, już ci daję. Czekaj.
Okej, tutaj i tutaj, o proszę. Odpalamy system, pojawia się redstone block i redstone block sam się niweluje.
No i patrzcie, podstawiałem się w którym miejscu i tutaj...
Mamy set block R w tym miejscu, on sam wykonuje sobie tą komendę i wywołuje strzałę, no.
Tutaj summonuję strzałę. Nawet fajnie, nie wiem, czy nie było jakby tutaj po prostu był jakiś repeater taki lekki, żeby...
Próbowałem, ale wiesz, był problem z repeaterem, że repeater zasila ci 3 command bloki. Pamiętasz, jak robiłeś sklepik?
A, właśnie, to jest ten problem.
To był ten sam problem i tutaj trzeba było to po prostu przemyśleć sobie.
Tak, tak.
Dobra, pokaż twoje, bo mnie teraz intryguje strasznie twoje.
Dobra, w takim razie, słuchaj. To jest po prostu działa na prostej... Dobra, ja tylko to zrobię sobie. Mamy zresetowane. I brakuje mi tutaj tylko po prostu mechanizmu, który to wszystko będzie sprawdzał. Czy musimy sobie lecieć sami z tym? No, trochę mnie to jednak przerosło, ale słuchaj.
Mhm.
Masz trzy przyciski u siebie, kamień, papier, nożyce, ja nie widzę, co ty klikasz i tak dalej.
No.
I po prostu w momencie, jak ty klikniesz, nic się nie dzieje. Widzisz? Nic się nie dzieje.
No.
A w momencie, kiedy ja kliknę, to pojawiają się nasze bloki. O, i mamy kamień, kamień.
Ej, świetny pomysł.
No. Tylko jeszcze po prostu brakuje mi tego, więc ja to sobie spokojnie przygotuję i faktycznie może się pojawić jakiś ten. No i teraz klikamy restart.
A jak teraz kliknę inny, a bez restartu jak klikniesz, to tutaj się nic nie zbaguje wtedy?
O matko, tylko... No właśnie się baguje też trochę, więc to jest jeszcze taki minus.
Weź kliknij coś innego, okej, i teraz za nożyce.
Nie dasz, bo to się pokazuje naraz te.
I teraz nie mogę tego zbagować. To musi być tylko i wyłącznie wtedy, kiedy oba przyciski będą zrobione.
Nie. Tak.
Dobra. To całkiem zrozumiałe, fajnie.
No, tylko też chwilę źle ustawiłem. No, ale po prostu można się bawić.
Dobra, i wybór tego, gdzie mamy wybór tego, kto wygrywa? Aha, czyli pomiędzy graczami musimy to ustalić, tak?
No, jeszcze tego nie ma po prostu, tak. Po prostu między graczami.
Dobra, ale też całkiem fajny sposób, że wyświetla nam i że wyświetla się w tym samym momencie, więc nie da się oszukać.
Aha. Nie da się tego oszukać, bo normalnie jakbyśmy grali na przykład w ekwipunku, co teraz jest ostatnio popularne, bo ja sobie tak między innymi robię, że po prostu bierzesz te itemy do ekwipunku, to też jest wtedy jakiś taki margines błędu, nie?
To jest też super.
Że po prostu jest tam jakaś różnica sekundy, czy tem, bo jest też różnica na TeamSpeaku, jak gadamy.
Mhm.
No więc myślę, że tak to u mnie działa. Można sobie pograć, wieczory spędzać. No i jak będziecie chcieli oczywiście, to zrobię taki mechanizm.
Tak. <laughs>
Myślę, że będzie całkiem spoko. No, więc to tyle. Pamiętajcie, by proponować wasze... O matko, ale jestem daleko na tym WoW, jest stary. <laughs> Taki malutki ludzik. No dobra, ale jeśli wam się to podoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, że kolejny odcinek w niedzielę u Zio.
I pamiętajcie o głosowaniu, który mechanizm wam się bardziej podobał.
I głosowaniu. No właśnie, więc jeśli jeszcze nie zagłosowaliście, to zagłosujcie teraz. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę. Elo!
Na razie.
Fu.